Cześć, witajcie na moim kanale, witam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj przyszłam do Muzeum Archeologicznego, więc zobaczymy, co tutaj się znajduje, więc chodźcie ze mną i będziemy tutaj zwiedzać.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind.
Znalazłam teleskop i zobaczcie, jaki widok z teleskopu. Zobaczmy, co tutaj się znajduje. Tutaj są różne jakieś rzeczy. O, tutaj są zęby.
Maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Wiele taki zakopany i same kości tutaj z niego zostały. To tutaj wszyscy są i tutaj jest ich domek. Oni tutaj mieszkali. Tutaj jeden sobie nawet gotuje, tylko ostrość mi coś no nie działa, a on tutaj gotuje i tam jeden nawet się schował.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I
Rozmiary garnków, które zostały ulepione z gliny, zobaczcie. Różne kształty, różne wielkości. Zobaczcie, a tutaj są przedstawione różne takie domy ludzików. Tam dopiero jest taki budowany, tutaj ich ogródki, w których coś posadzili, lasy.
want, and I pray, I believe in the better days.
Tutaj do środka, zobaczcie, jakie tutaj fajne takie drewniane krzesełka. I tutaj to ma w ogóle przedstawiać taką jaskinię i tutaj ma się taki ogień palić. Tak załóżmy, że tutaj się ogień pali, a tutaj tak siedzę i mogę sobie na przykład kiełbaski palić. Wyglądają teraz pieniądze. Zobaczcie, one są takie proste, a tutaj to wygląda, jakby były takie wyrzeźbione z gliny, bo one są takie jak miseczki.
Stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done.
Ja tu, chodźcie. A!
No niestety tak wbiło się i tak wpadłam, nie dogoniłam. Tak rozrzucić. A na przykład ktoś jedzie tak rowerem, rozrzucacie to i później on tak jedzie, jedzie tym rowerem i później tak i wjeżdża to i już ma całe takie koła podziurawione i już dalej nie może jechać. I właśnie to służy właśnie po to. Gdzie są moje pierścionki? O, tutaj są, zobaczcie moje pierścionki. Takie fajne pierścionki. I do tego jeszcze takie fancy, takie złote.
'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut.
Możemy zobaczyć z bliska, jak wyglądały kiedyś domki, które zbudowali, więc pierwszy wygląda tak. Tutaj to nie wiem, co to miało przedstawiać, ale zobaczcie, tutaj to wygląda troszkę jak taki tort. A zobaczcie, jaki tutaj taki gigantyczny dom. Kiedyś zastanawiało, jak wygląda szkielet myszy, więc właśnie tak.
Be what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need
Zobaczcie tutaj zobacz, pamiętacie jeszcze wcześniej, co oni mieli taki domek, to tutaj oni tak wszyscy się tutaj zgromadzili, a tutaj taki jeden gotował, więc tutaj zobaczcie, jak właśnie to było budowane, że macie to przedstawione.
are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
Ja jestem Martia, a to jest mój kolega, a zobaczcie, jakiego tutaj mam fajnego kolegę, takiego szkieleta. Myślicie, która z tych biżuterii by najbardziej do mnie pasowała? Chodźmy tam do środka, tu będzie taki jakiś straszny dźwięk, ale zobaczcie, się znajduje. Tutaj nawet nóż.
All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise
Gdzie są moje klucze? Nie ma moich kluczy. Tam są moje klucze, zobaczcie, tutaj znalazłem moje klucze. I to jeszcze takie skopiowane klucze. Zapraszam was tutaj do jaskini, chodźcie tutaj ze mną. I zobaczcie, tutaj jest dżuma.
like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Jak widzicie, możecie tutaj wszędzie zobaczyć. My już to wszystko zwiedziliśmy i teraz idziemy do wyjścia. Pokażę wam te białe drzewa.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Będziemy już wychodzić, to ja chciałabym się z wami już pożegnać. Dajcie znać, czy się wam to muzeum podobało. Ja oceniłabym to muzeum tak na 6 na 10. W ogóle tak dajcie znać w komentarzach, jak wam się taki inny format mojego filmiku podobał i w ogóle dajcie swoją opinię na temat mojego filmiku. Ja mam nadzieję, że wam się spodobał i zostawicie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa! Znalazłam tutaj taki zeszyt i długopis i podpiszę się tutaj Marti Time. Wróciliśmy na samą górę jeszcze tego muzeum i zobaczcie, jaki tutaj fajny widok i nawet kościół z takim fajnym zegarem.